Cześć, witajcie, dzisiaj gram w Terę. Chciałem ogólnie jako pierwszy odcinek pokazać, jak ta gra wygląda, co jest w niej fajne i głównie czym się cechuje. Najbardziej emocjonujące, że tak powiem, jest grafika. Zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda. W tej części pokażę jakby najważniejsze i najlepsze strony tej gry. Bardzo ładnie wygląda dużo rzeczy i skille. Więc zaraz przejdziemy do drugiej części. Jak będę się teleportował czy coś w tym stylu. Siemanko. Cześć, witajcie po raz kolejny w tej części i teraz przedstawię pokrótce kreator postaci, jak to wszystko wygląda. Ogólnie tak, jak wybierzemy serwer list, to wybieramy sobie serwer. Ja, jak mówiłem, już gram na Zenobi. To będzie Zenobia zaraz. I zmieniłem specjalnie serwer, żeby stworzyć postać, ponieważ maksymalna ilość na serwer stworzonej postaci są dwie. Jak widzimy, populacja jest wszędzie, kolejki też nie ma i załóżmy wejdźmy na ten. To jest, że tak powiem, internacjonalny, czyli są wszystkie państwa tutaj, chociaż na Zenobi tak gra najwięcej Polaków właściwie. A Polacy tutaj są raczej przyjemni, nie są jakimiś debilami, którzy chodzą i wyzywają, plus dużo ludzi po prostu pisze, wszyscy raczej piszą po angielsku. Są też gildie polskie i te sprawy. No dobra, ale przejdźmy do rzeczy, więc tak, jak naciskamy nowy charakter, będziemy tworzyć zaraz postać, tu jest okno ładowania. Czekam, aż się załaduje. Tutaj w prawym dolnym rogu, jak w grze i również teraz, mamy godzinę. Jest 20:11. Okej. Najpierw w kreatorze postaci mamy rasę, typu jest człowiek, kastanik, czyli taki jakby mroczny elf, a mam coś w stylu orka, popori, fajna klasa, panda to jest jakby czy coś, można zmieniać wszystkie te twarze, zresztą zaraz pokażę. Ej, to jest taka wróżka. Baraka jest głównie do magów i High Elf, on nie wygląda za ciekawie jak dla mnie. Mamy oczywiście też postać męską i żeńską. I może stwórzmy Popori? <laughs> Nie, stwórzmy po prostu człowieka. Tą postacią nie będę grał, tylko pokazuję na cele właśnie tego. Mamy tak, Berserkera. Berserker cechuje się tym, że strasznie silnie bije, ale bije dosyć powoli. Nie będę też mówił jakoś specjalnie o tym fachowo czy coś, nie wiem do końca. Mówię tylko po prostu, jak z pierwszego widzenia to jest, więc on bije po prostu powoli, ale ma dużo CC typu stunów, jakichś slowów czy czegoś.
Stun to ogłuszenie, slow to raczej spowolnienie i ogólnie jest taki tankowaty lekko tego, że właśnie może blokować te hity, ale głównie powoduje to, że robi strasznie duży damage, no ale jest wolny. Lancer to jest postać, którą gram, myślę, że już opisałem, bardzo ładnie wygląda. Człowiek niestety ja mam Mamana, a mi się najbardziej człowiek podoba, ale nie ma co. No jak mówiłem, Lancer to jest tank głównie i tyle. Slayer. Jeden miecz, dosyć szybki, duży damage. Jak tu pisze właśnie burst DPS. Warrior to jest właściwie też DPS. Taki trochę DPS, ale to może być również tank, więc Warrior myślę, że Warriora można budować na dwa sposoby, więc jest też jedną z ciekawszych klas jak reszta oczywiście. Sorcerer typowy mag, też ma burst DMG, to jest właśnie taki burst, tylko że magiczny. Archer to jest właśnie z daleka taki też lekki sustain burst DPS, to nie jest taki burst typowy, ale też przyjemna klasa, z daleka bije zawsze, to jest coś innego. Priest to jest typowy heal, to dla ludzi bardzo cierpliwych i mających zamiar grać głównie w PT, bo trudno nim się gra solo. Grałem, miałem 17 level nimi, znudziła mi się klasa, ponieważ padała w większości, jak byłem solo, no to padała na dużej ilości mobów, takich na moim levelu, to było właśnie słabe trochę. Nie zdążyłem się healać nawet, od chyba 15 levela, czy któregoś jest heal dla innej osoby, więc PT to jest dopiero wtedy przydatne. Ale do 11 levela fajnie się nim expi tam na pewno na tej pierwszej mapie. I Mystic to jest właśnie taki sam jak Priest heal, tylko że właśnie jeszcze bije troszkę więcej. To jest właśnie pierwszy heal, jakby tak powiem, ma tutaj support heal. On ma mniejszy heal oczywiście, ale bije też troszkę więcej. Stwórzmy sobie Berserkera, chociaż albo Slayera. Tutaj tak, mamy oczywiście twarze. Dalej tutaj wybieramy sobie ułożenie włosów, ich kolor. <laughs> Zarost i twarz. Jakieś znaki poszczególne, nie wiem, tatuaże, blizny, te sprawy. Tutaj możemy się bawić jeszcze bardziej, ale ja się nigdy w to nie bawiłem, bo dla mnie to jest trochę nudne było. Ale możemy wszystko powiększać. Więc postać zawsze jest unikalna, właśnie jest ten plus. I tutaj outfit, za bardzo nie wiem, co z tym chodzi, ale z tego, co słyszałem, to podobno na jakimś tam levelu można tak właśnie wyglądać, wyższym. Ten mi się najbardziej podoba. I tutaj mamy głos, też fajna rzecz. Bardzo ładne, bardzo fajnie postać można rozplanować, zawsze będzie inna na pewno. Damy sobie nick, właśnie ten głos i pokażę, jak to wygląda jeszcze w grze. Myślę, że na tym skończę. Zawsze to jest jakiś tam plus, można zobaczyć na początku, jak się na przykład pobiera grę czy coś, jak to wszystko wygląda.
Już się nam gra ładuje, oczywiście jest intro, którego nie pokażę, no bo jak ktoś zacznie sam, to sobie zobaczy. Intro jest fajne, polecam, fajna grafika i to jest... Zobaczcie sobie na tą grafikę w tym mieście, to jest cudowne, słońce też ładnie wygląda. Slayera też mogę pokazać, jak bije. Jak widać, jest dosyć szybki, też biega dosyć szybko. Tutaj mamy questy początkowe. Klikając F wpadamy w interakcję z NPC. Ale to myślę, że na tym skończę, bo ja tą postać raczej nie będę nią grał. Może kiedyś, jak mi się zachce czy coś. Ale ogólnie będę grał właśnie na lancerze, którego pokażę lub pokazałem wcześniej. I myślę, że to na tyle z kreatora właśnie postaci. Dziękuję bardzo. No i zapraszam do dalszych części. No dobra, lecimy dalej, więc zacznijmy może od tego, że teraz przemieszczam się z głównego miasta, które jest następne po jakby takim startowym mieście, do którego się potem przyjeżdża właśnie na tym Pegazie. Jedziemy do miasta, w którym mogę expić, gdzie są moby z moim levelem, są misje dla mnie i te sprawy. Bo obecnie mam, jak widzicie, <clears throat> jak nacisnę ogólnie Alt albo Escape, to mi się pojawia myszka. Jak mam na dole pasek właśnie, to mam moje doświadczenie, mam 52%. W itemach tutaj mam ogólnie zapełnione wszystko, mam tutaj takie doładowanie też i będę musiał wbić 26 poziom, aby mieć dalsze misje i te sprawy, bo jestem trochę naprzód z tym, bo robiłem misję na wyższe levele, że tak powiem, wcześniej. <clears throat> Na 26 nawet mam już misje zrobione z misji, że tak powiem, fabularnych. Teraz przenoszę się właśnie do tego miasta. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda dosyć ładnie. Grafika jest bardzo fajna. I zaraz będziemy właśnie w tym mieście. Pokażę też niektóre rzeczy ważniejsze. Może też jeszcze o interfejsie troszkę. No to tak, jak nacisnąłem Escape, oczywiście pokazuje nam się myszka. Tutaj mamy oczywiście profil. Tu mamy EQ nasze itd., które dostajemy głównie z misji. Skille możemy kupować u takich ziomków. Też zaraz pokażę zapewne. Tutaj mamy misję, jak właśnie widzicie, już mam na 26 level tutaj zrobioną misję, a tutaj na 27 jeszcze nie mogę, bo jest za daleko. Tutaj jak mamy na... I też również to jest nasz ekwipunek.
Tutaj mamy mapę, czyli mamy minimapkę, ja mam tutaj swoją mapkę. Tutaj mam mapkę taką mniejszą, a tutaj mam dużą mapę, ale w razie czego naciskam M, mam dużą mapę. Teraz się jeszcze nie przeniosłem, ale zaraz mi wskoczy nowa mapka. Właśnie, to jest miasto nowe. Ogólnie też ładnie wygląda, ale inne były, że tak powiem, jaśniejsze. Też pewnie pokażę w następnych filmach. To był skill 1. W F2 mam konia, na 11 levelu otrzymujemy konia ogólnie. I dalej menu. Tutaj mamy takie rzeczy typu na przykład emocje. Jak zejdę z konia, mogę zacząć tańczyć na przykład. I takie rzeczy, które jeszcze nie obadałem, bo ja dopiero gram, mam 25 level i inne jeszcze konta miałem 10, więc jestem taki, że tak powiem, początkujący, ale na razie coś tam, takie podstawy znam. A mamy takie typowe instancje typu napieprzanka w 5 itd. Tu mamy oczywiście item shop, czyli hajs i tu mamy opcja, nie ma co. Tutaj też jest wyjście i zmiana. Głos mi się zbugował. Może pójdźmy sobie po skille. Na minimapie są tutaj zaznaczeni wszyscy kupcy. Z tego co widzę, chyba tutaj nie ma właśnie ziomka od skilli. Nie, jest, jest. Na koniu oczywiście szybciej, ja mam dodatkowy pasek, sobie tutaj zmieniłem. I tak. Tactics Instructor jest od wszystkich postaci niemagicznych, typu bijących się wręcz i nie używających różdżek i te sprawy, a magik to jest wiadomo. A te reszty od księży, tam kapłanów i mistyków. Mogę się nauczyć jakichś skilli. Głównie to są ulepszenia starych skilli, bo mam już skilli nakupowane trochę, więc ja sobie ulepszę po prostu skille. Pójdziemy trochę pobić mobów, pokażę, jak wygląda walka jakby. Gram lancerem, postacią z tarczą. Jest to tank, mało osób nim gra, ponieważ dla wielu osób jest on nudny. I nie wiem czemu, ale mi się bardzo podoba. Tutaj questy. Nie będę miał żadnych questów, to właściwie chyba pójdę tutaj. Jaki to ma level? 26. Może być. I wygląda tak walka na właśnie lancerem, że trochę słabo to zrobiłem. Że się zdefowałem za szybko. Że bronimy się i atakujemy w wolnej chwili.
Właśnie teraz obroniłem pomyślnie <clears throat> cios. No, co można powiedzieć? W późniejszych fazach na pewno gra jest bardziej efektywniejsza, to jest typowy exp i te sprawy. W kreatorze postaci mamy również też wiele innych ras. To jest Aman. Lancer, jak już mówiłem. Co by jeszcze dodać? Na C mamy właśnie taki obrót, który się też broni. Ja tego raczej nie używam, nie mam po co. Myślę, że zaraz załatwię sobie jakąś instancję i pokażę, jak to wszystko wygląda już w grupie. Bo ta gra jest głównie grupowa. Robi się takie typowe PT i się leci na jakieś bossy. Więc myślę, że na razie zakończę, potem jeszcze pokażę kreator postaci i jeszcze instancję. Dzięki, siema. No, witam znowu. Jak możecie zobaczyć, zalogowałem się już na instancję. Czyli na jakby większe PvP. Teraz ludzie mnie buffują i te sprawy, ponieważ jestem tankiem, będę zbierał cały damage na siebie. No, już tę instancję powiem raz, że robiłem i wiem, co to jakby będzie. Będzie... Jeden boss będzie na pewno tutaj, a drugi będzie tutaj albo tutaj. Nie, tutaj będzie drugi boss, sorry. I będzie <clears throat> właściwie taka napieprzanka taka. Jak klocuch. I zaraz zaczniemy. To są ludzie też z innego serwera. Oni są English Frya. Gram na Zenobii, ogólnie też zapomniałem powiedzieć. English Zenobia, ponieważ gra tu chyba najwięcej Polaków. Ten właśnie ziomek, co się zlogował, jest z Arkadii. Czyli nie spotkamy ich ogólnie na innej mapie niż na tej, ponieważ ja sobie wyszukałem przez tutaj szukanie właśnie tego. Od 20 levela jest pierwsza instancja, czyli właśnie to, co zaraz robię. I ogólnie zaraz przeniesiemy się. Zaraz skoczę z filmem. Okej, wracamy. Teraz będzie instancja, na pewno przyspieszę wykonywane tutaj czynności, ponieważ będzie to raczej długo trwało. W międzyczasie będę też omawiał pewne rzeczy, które są w grze na pewno. Tutaj dostajemy questa na zabicie tych jednostek, czy mnie się to za bardzo nie obejmuje, dlatego że ja już nie jestem na tej mapie, na której są te questy. Ja będę lurował mobki, typu zbierał je w jedną grupę i wtedy ludzie z mojej grupy będą mogli je luźno bić. To tankuję, oni się zebrali na czymś innym.
Powiem tyle, że jest niezła sieka. Jedyną rzecz, która mnie to denerwuje, to jest to, że zbierane są tu spele, co ja gadam, itemy, które są mało użyteczne raczej na tej instancji. Skille też super wyglądają. Są ogólnie opóźnieni. Stoją trochę z tyłu. A szczęście mamy właśnie heala, który też pomaga, chociaż ja mam ogólnie też heala. Tych misji się zasypało. Ja sobie ściszę lekko. <laughs> 69. Przypadek nie sądzę. Coś mało damage'a mają, długo to biją, znaczy się. Myślę, że jak dojdę do pierwszego bossa, to będę kontynuował. Bo tak na razie to też się trochę na walce skupiam, plus nie ma za bardzo o czym gadać. Może jeszcze na koniec po prostu powiem, że jak używam tarczy, to mi się zmniejsza tutaj to RE, czyli jakby moc władania tą tarczą. Jak mam tego RE0, to nie mogę używać tej tarczy po prostu. No to widzimy się zaraz na bossie mniejszym. Okej, witam znowu. Teraz idziemy na bossa, takiego mniejszego. Zobaczycie sobie też, jak wyglądają te bossy. To jest nasz mniejszy boss, więc też jest taki no, właściwie duży, no ale w porównaniu do największego tutaj bossa to jest dosyć mały. To nie jest jeszcze boss w razie czego. Okej. I tutaj zaraz pojawi się boss. I widzimy <laughs> właśnie skałę. Ja tutaj tankuję. Cały damage z tego gówna. Po lewej, pod moim HP możecie zauważyć lekko, ile ma HP. Dosyć szybko mu to leci.
Nie miałem teraz właśnie tych punktów, o których wcześniej mówiłem. Ktoś tutaj padł też. Idzie słabiej niż ostatnio. Oj. Oj, oj, oj. Mało też widać właściwie, co on robi, przez to, że jest taki duży. Ale są tego plusy i minusy. Oddaliłem właśnie sobie kamerę, no ale jak dla mnie gra trochę gorzej wygląda. Mam takiego stuna, który bardzo dobrze na niego działa. U góry po prawej stronie lekko widać buffy, które mam na sobie. Najlepsze jest to, że to jeszcze nie jest boss. Tankuję, dawać ziomki. I są trochę słabi z hapsami, nie wyrabiają. A tu robię za tanka. Oni właściwie dostają przy okazji. I padł. Możemy to zobaczyć. Fajne filmiki są ogólnie po zabiciu tych bossów, czasami też przed wstęp do tych bossów. Teraz pokażę chyba następnego. Jakąś brama się otworzyła. Niestety nie pokażę nam następnego, bo co to jest? A, bym wziął. Okej, mam budki. Odbinduję sobie. Tego nie chcę. To jest dla innej postaci. Ogólnie tutaj po zabiciu tych właśnie bossów i mniejszych bossów to są, że tak powiem, też nie dla mnie. Nie chcę tego. Myślę, że możemy iść od nowa dalej. I chyba też zrobimy jak wcześniej, że po prostu wrócę, jak będę miał bossa. Teraz kamera mi się lekko zmieniła, bo nie mam za pleców, tylko za głowy, nawet nad głową. Okej, no to wracamy, jak będę przy następnym głównym bossie, który kończy już właściwie to wszystko. Okej, witam powtórnie. Teraz udajemy się właśnie na bossa, to jest ostatnie pomieszczenie, które musimy zwiedzić. Będzie on raczej długie, bo ten boss jest strasznie tankowaty. Zresztą zaraz zobaczycie, co ten koleś będzie wyprawiał.
Powiem, już ma około 80%. Dużo rzeczy bije, już jeden ziomek padł na nim. Teraz ma powalenie, tak zwane. Mi za dużo nie bije, ponieważ jestem tankiem. I 80%. Cały czas mogę go śledzić. Przez to, że mam dwa skille, które mogą do niego łatwo dojść. I dosyć dużo biją, bo to jest na 20 level, ja mam 25 plus ja jestem skoksany troszkę. Silny jestem przez to, że mam duży damage, plus mogę się tankować, więc bardzo rzadko strasznie padam ogólnie tą postacią. Jak grałem kapłanem czy kimś tam, to było strasznie trudno. Był papierowy. I nie zdążyłem się po prostu leczyć. A ostatnio zrobiłem, to dużo mi zeszło na nim, a miałem lepszą drużynę. Teraz bijemy się właściwie z trzech. A w ogóle HP prawie nie tracę. To jest pierwszy boss właściwie, nie? Pierwsza instancja. 2 HP zaraz skończymy. Gdzie? 26 level od razu wbiłem dzięki temu. Teraz dostajemy itemy. Ja tego nie chcę, tak jak przy wcześniejszym bossie. One są dosyć słabe, ponieważ są na mniejszy level. Zabiliśmy to właściwie tego bossa w pięciu. Sorry, w czterech łącznie ze mną. Tego też nie chcę. Napiszę im good job. Heart roll. Tego też również nie chcę. Bo są itemy po prostu nie dla mnie, a jak ktoś ma po prostu, dla niego pasuje, to czemu on nie ma tego brać? Sobie ekwipunek przy okazji wyczyszczę, chyba żadnych itemów dla mnie nie będzie jakichś pożytecznych. Takich, które mi się zdadzą na coś czy coś w tym stylu.
Plus 26 level, który naekspiłem przed chwilą, nic mi nie dał, jak widzieliście, pół levela weszło przez samą instancję, to jest dosyć dużo jeszcze na 20 level. No nic, po prostu opłaca się robić te instancje, bo są przydatne. Po tym, ile mam misji pobocznych teraz, no. To wszystko muszę wypieprzyć, bo i tak tego nie zrobię. Myślę, że... Znaczy tak, Terę bym ogólnie polecał jako grę. Niestety jest po angielsku, no ale nie mam jakichś większych z nią problemów. Fajna jest, że tak powiem. Interesująca jest gra, rozwinięta. Może się znudzić na 20 poziomie, jak się tylko expi, ale jak się gra we dwójkę, trójkę, to myślę, że się bardzo przyjemnie expi. I gra. Jak się jeszcze wymienia na przykład, że jeden gra lancerem i tankuje, drugi robi damage DPS tak zwany. Bo tutaj na właśnie te instancje przyjmują tanka. Czasami głównie tanka. DP, ja jestem zawsze tankiem, mało ludzi gra tankiem, dlatego mnie zawsze prawie wezmą po 20 sekundach już jak szukam, to jestem. Damage jakiś szybki, typu DPS właśnie, czy ten Slayer i Warrior i jeszcze biorą heala oraz jakichś tam magów. Ogólnie to tak, właśnie Terę bym polecał. Jak ktoś chce zagrać, to piszcie do mnie, mam nick Feno przez V, VNNO. Gram na English Zenobia server. I właściwie to było tyle. Jeszcze na pewno będzie w tej części, z tego co wiem, kreator postaci. I ogólnie opiszę jeszcze kilka rzeczy. Tu możecie jeszcze również zobaczyć, jak ładnie ten świat wygląda, jak to wszystko jest fajnie zrobione. Skille również niczego sobie. Też ładne. Konia na 11 levelu, ale to już chyba się mówiłem, dostaję, jak się przenosi. No, to dzięki. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że podobało wam się, że przybliżyło chociaż was o trochę do Tery, że wam się spodoba. Ja oczywiście na razie zaczynam, ale myślę, że dalej będę grał, bo mi się gra bardzo podoba. Głównie z punktu widzenia grafiki jest bardzo chyba najlepsza, jaką widziałem w porównaniu do innych gier, no ale to jest, jak wiadomo, gra online. Więc dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, na pewno będzie więcej filmów z Tery, to jest pewne. Będą też filmy z innych serii. Lajkujcie, jak wam się film podobał. I zapraszam ogólnie do grania. Można pograć razem, w grupie na pewno się lepiej gra. Dziękuję bardzo. Cześć.